You blow me into space, the power of your embrace. Lift me up the ceiling, up and away.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Ocean Marzeń Indie. Witam was bardzo serdecznie w ósmym odcinku tej serii i powiem wam, że no wydarzyło się coś, czego Indie się kompletnie nie spodziewała i raczej no chwilowo nie jest zbyt dobrze, nie jest zbyt radośnie. Także no cóż, no pewnie też jesteście ciekawi, co takiego się stało, dlatego nie przedłużamy i od razu przechodzimy do dalszej części odcinka. Indie wstała sobie jak zawsze z dziadkiem rano. Kiedy dziadek wyszedł do pracy, to chciała zająć się przygotowaniem śniadania i wtedy ktoś zapukał do drzwi. Indie oczywiście pomyślała, że to ktoś do dziadka, może jakiś sąsiad, i dlatego poszła, otworzyła drzwi i jakie było jej zdziwienie, kiedy zobaczyła tam Eliota. Indie oczywiście zaprosiła go do środka, no i tak stoimy sobie teraz przy drzwiach. Atmosfera jest no nieco napięta i niezręczna, bo Indie e, nie spodziewała się takich odwiedzin, nawet nie wie, jak on się tutaj w ogóle dostał. E, no jak widzicie, Indie jest w ogóle zawstydzona, jest zestresowana. Eliot no jest raczej taki, bym powiedziała, bez emocji. No nic, no, Indie, wiesz co, może y, zaprosisz go tutaj do środka. Okaż niepewność. Myślę, że to jest właśnie dobra taka e, interakcja, że in, Eliot, nie wiem, e, może przejdziemy do salonu, usiądziemy, porozmawiamy. E, chodźcie, chodźcie, usiądźcie sobie i tam będziecie rozmawiać. Także Eliot, wchodź, rozgość się. No i widzicie, Eliot idzie, rozgląda się, dlatego że on tutaj jest pierwszy raz. Nigdy wcześniej nie był na Sulani, nawet chyba za bardzo nie wie, jak tutaj dotrzeć, w sensie nie zna adresu dziadka Indie. No i teraz wydaje mi się właśnie, że Indie pyta się Eliota, skąd miałeś adres, jak się dowiedziałeś, jak tutaj dotrzeć. No i Eliot mówi, że po prostu odwiedził rodziców Indie, no i oni podali mu adres. No, Indie mówi, że taka no w sumie głupia sytuacja, bo mogłam ci ten adres podać sama, ale no wiesz, no przecież jest internet, es em esy, tak się właśnie kontaktujemy, więc nie pomyślałam, żeby podać ci adres, w ogóle nawet no nie spodziewałam się tego, że tutaj przyjedziesz. Zauważyłam, że Eliot zaczął się uśmiechać i to wydaje mi się ma związek z tym, że jak widzicie Harry wrócił z pracy. Więc skoro Harry jest już w domu, to wydaje mi się właśnie, że Eliot nie chciałby źle tutaj wypaść. Wydaje mi się, że Indie też raczej nie chciałaby, żeby Harry zauważył, że jest zawstydzona, dlatego tutaj na chwilkę zarówno Indie, jak i Eliot będą się zachowywać po prostu normalnie. No i Indie powie, no widzicie, proszę, Harry zauważył, że mamy gościa, więc tutaj Indie Powie dziadkowi, że no zobacz, dziadku, odwiedził nas Elliot. Elliot oczywiście musi się e, przywitać. Może porozmawia o pogodzie z Harrym, tak bardzo neutralnie. E, dzień dobry, ja jestem Elliot, jestem chłopakiem Indii e, i przyjechałem. No i widzisz, dziadku, jaka niespodzianka, Elliot nas odwiedził. No i tak no. E, tutaj widzicie, wyglądają całkiem normalnie, jakby się nic nie działo, ale Harry, ale Harry wie. Harry zna Indie, to jest jego ukochana wnuczka, no i on doskonale widzi, że atmosfera jest taka sobie, więc tutaj Harry na pewno by stwierdził, że no dobrze, to ja wam nie przeszkadzam, rozmawiajcie sobie tutaj spokojnie, ja wróciłem z pracy, ale już sobie uciekam, pójdę tylko do toalety i no i pójdę sobie po prostu na ryby w okolicy, więc Harry, chodź tutaj sobie skorzystasz. Prysznica myślę, że Harry by nie brał, no bo um, nie potrzebuje tak naprawdę, jest trochę głodny, ale to też raczej um, nie ma znaczenia. Harry po prostu chce dać tutaj Indii trochę prywatności i swobody. Dlatego kiedy sobie skorzysta, to może właśnie wybierze się na ryby tutaj w to miejsce, w którym był ostatnio. No i jak tylko Harry wyszedł, to atmosfera znowu zrobiła się taka trochę napięta. Mm, no dziwnie, dziwnie. W ogóle widzicie, Elliot wygląda i zachowuje się tak, jakby czekał na jakieś wyjaśnienia ze strony Indii, ale ona za bardzo nie wie, co ma mu powiedzieć. Jest w szoku, zachowuje się nerwowo, no i Elliot interpretuje to tak, jakby Indii nie chciała tutaj jego obecności, a to nie do końca tak. Po prostu ostatnio się pokłócili, Indii przecież napisała do Elliota, on nie odpisał, no i teraz przyjechał, no i jest tak trochę dziwnie. W ogóle też musicie wiedzieć, że to nie tak, że Elliot jest wredny czy złośliwy. Bardziej bym powiedziała, że jest po prostu rozczarowany, trochę zaskoczony, bo widzi wyraźnie, jak Indie się zmieniła. Szczerze to ona sama tego jeszcze nie widzi, nie dostrzega swojej zmiany, ale Elliot jest inteligentny, jest spostrzegawczy, też bardzo dawno Indie nie widział i no dostrzegł od razu wszystkie zmiany w jej zachowaniu, których, tak jak powiedziałam, nawet ona sama jeszcze nie dostrzega. Widzę, że Elliot tutaj proponuje Indii, żeby wybrali się gdzieś coś zjeść. E, może właśnie niekoniecznie tutaj, nie chcę, żeby Indie cokolwiek przygotowywała. E, zapytał się, czy jest tutaj możliwość no, odwiedzenia jakiegoś baru, kawiarni, restauracji. No i Indie mówi, że tak, oczywiście, że jest. Wiesz, poczekaj, ja tylko pójdę do dziadka, powiem mu, mu, że wychodzimy. No i właśnie Wtedy wybierzemy się gdzieś, może właśnie do kawiarni. Elliot mówi, że nie ma problemu, ja tutaj poczekam, idź po dziadka, niech sobie właśnie będzie w domu, a my pójdziemy gdzieś coś zjeść.
Consaru Baima.
Indy dotarła już do dziadka, ale jak widzicie nie potrafi już dłużej ukrywać swoich emocji. Bardzo dużo ją to kosztuje, w ogóle cała ta sytuacja. Dlatego no Harry tutaj dostrzegł Indy. O, Indy, jesteś, wiesz co, widzę, że coś jest nie tak, ale pamiętaj, że jestem z tobą i pamiętaj, żeby przede wszystkim być sobą i nie ulegać żadnym wpływom, po prostu podążaj za głosem serca. Dziękuję ci, dziadku, bardzo za wsparcie i wiesz, wybierzemy się z Elliotem tutaj do kawiarni. No i tutaj myślę, że Harry dostrzegł to, czego Indy początkowo nie dostrzegła, czyli właśnie, że to miło ze strony Elliota w sumie, że zaproponował, żeby gdzieś wyszli coś zjeść i że nie chce właśnie tutaj wykorzystywać Indy. Także wydaje mi się, że dobrze, że Harry zwrócił Indy na to uwagę. No Indy tutaj na pewno powiedziała dziadkowi, że faktycznie masz rację, tylko wiesz, no ja jestem taka gościnna i chciałam mu po prostu przygotować sałatkę, ale może rzeczywiście masz rację, lepiej jak porozmawiamy na takim bardziej neutralnym gruncie. Też Indy pokaże Elliotowi, jak wygląda Sulani.
Brigiano.
No i właśnie Harry na pewno twierdzi, że to dobra decyzja.
Epi Yekin Shibs, huh?
Także Harry, wracasz do domu, Indy oczywiście też, zabierasz Elliota i widzimy się już w kawiarni.
Prowess Fredishay. Beppa. Belpa.
Jesteśmy już na miejscu i powiem wam, że prawda jest taka, że Elliot wcale nie jest głodny, tylko po prostu e, nie chciał się kłócić z Indy w domu jej dziadka.
Rip the bull.
E, wolał zacząć trudne tematy e, w bardziej takim neutralnym miejscu. No i teraz już zaraz na początku, kiedy tylko usiedli przy stoliku, Elliot zaczął wyrzucać z siebie cały żal tego, że nie rozumie, co się stało. Oczywiście szanuje to, że Indy przyjechała do dziadka mu pomóc, ale nie rozumie tego, że tak bardzo się zmieniła. Indy mówi, że przecież ona się w ogóle nie zmieniła i nie rozumie, o co mu chodzi. Zaangażowała się tylko w pracę na rzecz wyspy i będzie organizować festiwal. No, Elliot oczywiście mm, stwierdził, że owszem, ale jednak ta organizacja głównie zajmuje się ekologią, a nie tańcem. I jak do tej pory Indie przecież nie obchodziły losy przyrody, fauny, flory. No i tym stwierdzeniem Elliot trafił w punkt, bo to jest prawda. Jak do tej pory Indy nie zajmowała się takimi sprawami i e, ona sama nie wie, kiedy to się w ogóle zmieniło. A może z drugiej strony zawsze to w niej było, e, tylko żyjąc w mieście tego nie dostrzegała. No, teraz tak naprawdę nie wiadomo. Indy ma mętlik w głowie i już sama nie wie, co ma myśleć, co ma robić. No i zapadła nam teraz niezręczna cisza. Elliot, jak widzicie, jest rozgniewany.
I może właśnie zdecydowałby się kupić jednak jakąś kawę, skoro już jesteśmy w tej kawiarni. Zobaczcie w ogóle, tak wygląda kawiarnia na Sulani. Jeśli oglądacie moją serię Maja z Wierzbowej Zatoczki, to widzieliście ją ostatnio, dlatego że Maja z Michałem są teraz w trakcie podróży poślubnej, no i odwiedzili sobie to miejsce, dlatego że właśnie korzystamy u Mai z parceli, które budowałam dla Indii, bo są to parcele publiczne, które idealnie pasują do Sulani. No i właśnie Elliot, chodź. Zamów sobie jakąś kawę na miejscu. Niech będzie to może tęgi kawowy kop, tak. Myślę, że Elliot chciałby się napić takiej kawy. No i, no i cóż, no poszedł i nie zapytał Indii, czy ona też się napije. No i co teraz, Indii? Co teraz? Widzę, że ty też jesteś głodna. Wiesz co, Indii? A może się nie przejmuj, może spróbuj chociaż i e, po prostu, e, skoro on sobie poszedł zamówić kawę, to ty sobie zamów jedzenie e, i zamów sobie ciastko francuskie z czekoladą. Powiem wam, że wydarzyła się teraz bardzo ciekawa sytuacja, bo zobaczcie, pan, który tutaj sprzedaje kawę i ciasteczka, wydaje się być z siebie bardzo zadowolony, bo Indii, mimo że złożyła zamówienie jako druga, no to już dostała swoje ciasteczko, a Elliot kawy nie dostał. No tak to już jest właśnie wśród mieszkańców Sulani, że dbają o siebie nawzajem, no i po prostu pan sprzedawca tutaj widział całą sytuację, widział kłótnię i dlatego postanowił, że to właśnie Indie dostanie ciasteczko, a Elliot sobie będzie musiał poczekać. W ogóle Elliot jest bardzo niezadowolony. Cała atmosfera tego Sulani za bardzo mu nie pasuje. W ogóle tak sobie patrzył tutaj i widzi, że co to są w ogóle za komputery, kto to widział korzystać z takich staroci. I tak naprawdę Elliot w ogóle nie rozumie tego, jakim cudem Indie tutaj się odnajduje. Dobra, kawa jest już gotowa, także weź sobie filiżaneczkę, Elliot, i chodź sobie wypić. Indie już zdążyła w międzyczasie zjeść i jest naprawdę bardzo smutna. Bardzo jest jej przykro, bo nie spodziewała się takiego y, traktowania, takiej sytuacji, ale myślę, że może Indie chciałaby jeszcze spróbować. Spróbować może właśnie uspokoić Elliota, dlatego że no ona go kocha, po prostu on ją no jeszcze gdzieś tam w głębi też byli naprawdę zgraną parą, wszystko się im dobrze układało, mieli wspólne plany, stało się jak się stało, Indie wyjechała do dziadka, wyjechała na Sulani, tak jak wiecie, no i tym samym postawiła Elliota przed faktem dokonanym, zdecydowała się na związek na odległość, miał to być wyjazd na chwilę, okazało się, że jednak nie będzie na chwilę.
No i przede wszystkim, tak jak to już mówiłam, czego Indie sama nie widzi, ona się po prostu bardzo zmieniła. No i biorąc to wszystko pod uwagę, Elliot ma prawo być zły, ma prawo być rozczarowany, no i ma prawo hmm, jakby nie wiedzieć, co dalej z ich związkiem, no bo jemu życie na Sulani nie pasuje w ogóle, jak widzicie, nie jest zachwycony, nie są to jego klimaty, on ma karierę w mieście, e, chce iść tą drogą nadal, nie chce z niej rezygnować. No i właśnie tutaj pojawił się, że tak powiem, konflikt interesów, konflikt planów na przyszłość, które kiedyś mieli wspólne, a teraz no niestety trochę się rozminęły ich drogi. No ale nic, tak jak mówiłam, Indie spróbuj jeszcze uspokoić Elliota. No Elliot, może... Może dojdziemy jednak do porozumienia. Nie, nie dojdziemy do porozumienia. Już ci powiedziałem, co mi przeszkadza i nie zamierzam tutaj akurat rezygnować ze swojego zdania. No i kolejne rozczarowanie. Kolejne rozczarowanie spotkało teraz Indie, ale może jak wypijesz kawę, to byśmy poszli jeszcze na spacer po plaży, co? No dobra, akurat na spacer mogę się zgodzić. Zobaczę sobie, skoro już tutaj jechałem, tyle czasu leciałem samolotem, podróżowałem i w ogóle, no to już, już dobrze, już wybierzmy się na taki spacer. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę przed chwilą, jak Elliot się tak rozglądał na boki. No i wyraźnie ta cała atmosfera na Sulani, mieszkańcy i tak dalej, no nie pasują mu, po prostu mu nie pasują. Dobrze, Elliot już y, widzę, że wypił kawę, y, więc co no, Indie, Indie jest naprawdę smutna, ale mm, spróbujemy jeszcze, spróbujemy jeszcze właśnie wybrać się na ten spacer. Tutaj Elliot mówi, że jest już gotowy, także idziemy. No i tyle by było ze wspólnego zwiedzania plaży, bo w drodze, kiedy tutaj sobie spacerowali, no to niestety znowu się pokłócili i tym razem Indie, jak widzicie, jest już rozgniewana. Ona rozumie, że Elliot może czuć się rozczarowany. Być może popełniła błąd, być może nie powinna tak się zachowywać, być może powinna na chwilkę chociaż dziadka zostawić, pojechać do San Myshuno, bardziej ustalić szczegóły z Elliotem, być może nie powinna w ogóle angażować się w pracę na rzecz wyspy, powinna pomóc dziadkowi, no i po prostu wracać do siebie, do San Myshuno i realizować plany takie, jakie miała na przyszłość właśnie z Elliotem. Ale z drugiej strony już ma po prostu dość. Już ma po prostu dość tych wyrzutów, ma dość tego, że dlaczego ona ma być wyrozumiała i że ma wszystko zmienić, a Elliot nie. Dlaczego właśnie tutaj on nie chce rezygnować ze swoich planów, a ona ma to zrobić.
No i dlatego Indie się już po prostu zdenerwowała, obraziła i nie chce chwilowo rozmawiać z Elliotem. Jak widzicie, Elliot też jest wściekły, też wcale nie zamierza odzywać się do Indii. Oczywiście Elliot zostaje na Sulani, no bo nie będzie teraz wsiadał w samolot i wracał tak szybko, skoro dopiero co przyjechał i no jest po prostu zmęczony i no wiecie, taka podróż tylko na chwilę jest nieopłacalna, dlatego Elliot zostaje na razie na Sulani, ma wynajęty pokój. No i Elliot zostanie na Sulani tak długo, dopóki nie ustalą z Indii, co dalej z ich związkiem. No i właśnie, co dalej będzie? Czy Indie i Elliot dojdą do porozumienia? Może uda im się osiągnąć jakiś kompromis, a może jednak to już no, definitywny koniec ich związku. To się okaże już w kolejnym odcinku. Ten odcinek sobie teraz zakończę, bo był bardzo nerwowy, bardzo emocjonalny. Trzeba teraz wszystko sobie poukładać. Też myślę, że ani Indie, ani Elliot nie chcą podejmować decyzji teraz, w tym momencie. Chcą dać sobie jeszcze czas, po prostu zobaczyć, co będzie kolejnego dnia, jak im minie ta noc, jak się będą czuli teraz z własnymi emocjami. No i tak jak mówiłam, może ten odcinek nie był jakiś bardzo długi, ale na pewno był bardzo, bardzo nerwowy, pełen różnych emocji. No i ja jak zawsze mam oczywiście nadzieję, że mimo tych wszystkich kłótni dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!